Cześć! Słuchajcie, mamy dla Was bardzo dużo wiadomości. I pierwsza bomba leci już teraz. Komputronik Gaming i Heat Esports łączą swoje siły w Ultralidze. Słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie za nas trzymać kciuki. Jest to dla nas bardzo duże wydarzenie. Jesteśmy mega szczęśliwi, że mogliśmy nawiązać tą współpracę. Chcecie wiedzieć trochę więcej? O tym opowie nasz specjalny gość. Cześć, Marcinie.
Witam, witam Komputronik Gaming. Bardzo się cieszymy, że udało nam się podjąć współpracę i będziemy razem tworzyć ten sztosowy projekt. W naszej drużynie mamy kilku młodych zawodników i mamy nadzieję, że będą oni przyszłością polskiej sceny e-sportowej, bo dobraliśmy do nich kilku również doświadczonych i mamy nadzieję, że taka mieszanka wybuchowa podbije polską scenę. Bardzo fajnym pomysłem będzie również zmajstrowanie wspólnego streama z wami, gdzie wspólnie odpowiemy na pytania fanów dotyczące naszej organizacji i tego, jak będzie wyglądała nasza przyszłość. W sensie e-sportowa. Wielkie dzięki, piona!
Piona. Eee, Okej, narazka. Słuchajcie, obserwujcie działania Komputronik Heat. Pamiętajcie, żeby też wejść na naszego Facebooka i go polubić. A przede wszystkim trzymajcie za nas kciuki w Ultralidze. To dla nas bardzo ważne. My postaramy się dać z siebie wszystko, a mamy dla Was też przygotowanych wiele niespodzianek i wiele fajnych akcji, także bądźcie gotowi i miejcie na nas oko i ucho otwarte. A teraz do odcinka! Słuchajcie, mamy dla Was bardzo dużego newsa. Razem z uczelnią Collegium Da Vinci stworzyliśmy specjalizację na kierunku Media Working, zarządzanie w e-sporcie. Tak, to co jest Twoim hobby, może już niedługo być Twoim zawodem, a my spróbujemy Cię do tego przygotować. Branża gier bardzo szybko się rozwija, ale jeszcze brakuje wykwalifikowanej kadry, dlatego chcemy Was do tego przygotować, do tego, żeby pracować w e-sporcie. Co bardzo ważne, na specjalizacji wykładać będą sami praktycy, którzy będą dzielić się swoim doświadczeniem i wiedzą, żeby Was przygotować do późniejszego życia zawodowego. Partnerami kierunku są między innymi M S I Gaming, Nvidia czy Devils One. Dlatego nie trać czasu, już teraz sprawdź link i zobacz, z czym to się je. No i zapisuj się na specjalizację, bo ilość miejsc jest bardzo ograniczona. O, także może spotkamy się na wykładach. Sprawdźcie link i widzicie się z profesorem Piotrem już niedługo.
Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale Komputronik Gaming. Dzisiaj jedziemy znowu z gryzoniami, z naszymi myszeczkami. I tak, to co widzicie na moim stole, to są gryzonie, które kosztują mniej niż dwieście złotych. I tak, te gryzonie prawdopodobnie nie były na waszej liście zakupowej, ponieważ za dwieście złotych jesteś już w stanie dostać Jak stąd do mniej więcej tamtąd i jeszcze trochę dalej, myszek markowych. Można powiedzieć triple A wśród gamingowych akcesoriów. Dzisiaj sprawdzamy troszkę bibrendy. Schodzimy na boczek, sprawdzamy myszki, o których często można powiedzieć, że nawet nie słyszałem, że istnieją. A teraz są na moim stole. Cztery gryzonie, mniej niż dwieście złotych. Czy są realnym zagrożeniem dla wiodących producentów peryferiów gamingowych? Zaczynamy. Powiem Wam szczerze, że wariacji od Xenona właśnie w numerkach siedemset siedemdziesiąt, chyba dziewięćdziesiąt i tak dalej jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Gryzoń sam w sobie po wyjęciu z pudełka sprawia naprawdę bardzo dobre wrażenie. Plastiki są ok, a sama myszka jest naprawdę duża, także pasuje do moich naprawdę wielkich, wielkich dłoni. Dodatkowo boczne panele, które umożliwiają nam skonfigurowanie tej myszki pod siebie. I to jest naprawdę mega ciekawe ze względu na to, że tu mamy trzy klawisze z boku, <laughs> a tu mamy ich dziewięć, więc zmiana będzie naprawdę bardzo, bardzo spora. Jak to będzie wyglądało w użytkowaniu? No, przekonamy się za chwilę. Sensor, który napędza tego gryzonia, to P A W trzydzieści trzy dwadzieścia siedem o maksymalnej rozdzielczości pracy dziesięć tysięcy dwieście D P I, czyli wygląda to naprawdę bardzo imponująco. Jeżeli chodzi o możliwości personalizacji, no to mamy tutaj poza wymienną końcówką pod kciukiem, <laughs> gdzie po prostu ukazują nam się membrany od klawiszy, ale wymieniając ten grip na mniejszy, po prostu wszystkie pozostałe membrany, których nie będziesz używał, są zasłonięte, więc w ten sposób ich nie będziesz używał. Co za tym idzie, no te klawisze, e, będą miały te same funkcje co sześć i dziewięć odpowiednio na tej nakładce. Druga strona również jest zmieniana. Gładki boczek wyprofilowany pod mały palec. Możemy założyć po prostu jednym ruchem, dodając wysepkę. Jeżeli trzymacie myszkę pełną dłonią i stosujecie palm gripa, no to takie wysunięcie, taka mała wysepka po prawej stronie jest naprawdę zawsze bardzo, bardzo mile widziana. Na pokładzie znajdziemy też Omrony z żywotnością dwudziestu milionów kliknięć, więc można powiedzieć, to jest taki standard. No, przy cenie niespełna dwustu złotych warto zdecydowanie o tym pomyśleć. Cougar Revenger S. Pudełko wygląda naprawdę zachęcająco, jak na firmę, której nie znam za bardzo. Wo, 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 ho, panie kochany, ja teraz tak czytam sobie jeszcze, co tutaj ciekawego napisali, bo e, to jest ilość informacji po polsku, to jest ilość po angielsku i tak, jest całkowicie różna, ale według pudełka dwa kiloherce częstotliwości raportowania. Mamy naprawdę solidną propozycję. Dodatkowo sensor, na którym bazuje ta mycha, to P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, czyli jeden z najlepszych optycznych sensorów teraz. Zapowiada się kosmicznie dobry gryzoń za mniej niż dwieście złotych. I totalnie się nie spodziewałem, Że dzisiaj będę miał okazję tak dobrze zapowiadającą się myszkę testować. dwanaście tysięcy D P I, czyli oczywiście maksymalna rozdzielczość pracy jest zdecydowanie na zadowalającym poziomie. Kabel, który zacząłem już teraz rozkręcać, nie ma żadnego oplotu. No i tutaj jest problemik, ponieważ większość lekkich myszek jest wyposażona albo w kabel w oplocie, albo speedflexowy przewód, którego ja osobiście raczej nie toleruję. Więc jak na moje mouse bungee do tego gryzonia będzie w zasadzie pozycją obowiązkową. Kształtem można powiedzieć klasyk, zdecydowanie mniejsza niż ta, którą mieliśmy przed chwileczką na stole. Po boku tylko dwa przyciski z wyraźnym kliknięciem, na środku jeden przycisk pozwalający zmieniać rozdzielczość pracy sensora. Boki wyłożone gumą. To nie jest plastik perforowany z jakąś tam fakturką, to jest realnie guma po jednej, jak i po drugiej stronie, więc to jest zdecydowanie in plus. Ale reszta plastików, w których wykonana jest ta myszka, to taki wiecie, plastik, plastik. Jak się będzie spisywała, dowiemy się po podłączeniu jej do komputera. Sharkoon Skiller. Myszka dla naprawdę konkretnych skillzorów. dziesięć tysięcy osiemdziesiąt D P I na Pixartowym P M W trzydzieści trzy trzydzieści sześć. S G M jeden z systemem ciężarków, dwanaście przycisków, Omrony P M W trzydzieści trzy trzydzieści sześć, czyli prawie że ten sam sensor co w poprzednim gryzoniu. Kabel w oplocie. Myszka sama w sobie ciężka. <laughs> Jaki dziwny kształt, po prostu wyspa po prawej stronie jest tak nieergonomiczna. Uhuhuhuhu! Panie kochany, jeżeli idziesz na gamingowe LAN party, to jest woreczek do zabrania swojej mychy. Software. Fajnie, że podają Q R kodem software. Zawsze pobieram softa do myszki na telefon, więc będzie łatwiej. Bez sensu, zestaw ślizgaczy akurat ma dużo sensu, więc fajnie, że go dostajemy. I co ciekawe, tych ślizgaczy jest naprawdę sporo, ponieważ na spodzie mamy aż pięć powierzchni. Co prawda nie są to jakieś super ogromne powierzchnie, ale zawsze ich ilość będzie tutaj przemawiała za nimi. Sześć czterogramowych odważników, które wchodzą do środka gryzonia. Pokryta jest również matową tkaniną antypoślizgową, więc tutaj w żadnym wypadku nie powinno dojść do ślizgania się paluchów. Ten skiller, mimo że będzie miał bardzo specyficzny chwyt, wydaje się być dobrą propozycją. Mam nadzieję, że tak zostanie po podłączeniu go do komputera. Na sam koniec TUF Gaming M trzy. Propozycja od Asusa, który również chce wkroczyć na rynek peryferiów gamingowych i zaskarbić część tego tortu dla siebie. Myszka zdecydowanie mniejsza od wszystkich poprzednich i to widać już po samym pudełku.
Ale papierów to tak jak do laptopa dali. Patrząc na konstrukcję, jest to najmniejszy gryzoń, którego mamy okazję dzisiaj Wam przedstawiać, dlatego chwyt pełną dłonią w zasadzie w moim przypadku tutaj odpada. Claw grip albo fingertip jak najbardziej do wzięcia, do wykorzystania. Kabel niestety nie jest w oplocie, jednakże guma sama w sobie, w której znajduje się przewód, jest dość miękka i elastyczna. Nie powinna wpływać w żadnym wypadku na komfort użytkowania. Po lewej stronie dwa przyciski, które możemy zaprogramować. Dwa przyciski również służące za zmianę profilu, ponieważ myszka ma wbudowaną pamięć. No i scroll, który działa jak działa, nie jest to turbo e, najprzyjemniejszy scroll. W każdym razie ta połyskująca warstwa na wierzchu to jest właśnie specjalny tough coating, który powinien wpłynąć na wytrzymałość tego gryzonia. Przy tej masie <laughs> mam po prostu wrażenie, że zwitek kabla, który jest dołączony do niego, <laughs> jest cięższy od samej myszki. Ale tyle mojego gadania o rzeczach, które możecie wyczytać sobie z pudełka. Podłączmy je do komputera, pobierzmy software i zobaczmy, co można z nich wycisnąć. No i jesteśmy, moi drodzy, już teraz przy komputerze, myszki podłączone, softy zaktualizowane. I tak, muszę sobie pozwolić na drobną uszczypliwość, bo w pewnym momencie, zresztą widzieliście to na moim Insta, myszka umarła, miałem minus jeden procent update'a i przestała reagować. Ale udało się ją zreanimować, jesteśmy, więc zaczynamy od Cougara, który przysporzył nam najwięcej problemów przy konfiguracji. Soft, jak widzicie dobrze, jest naprawdę bardzo przystępny. Dzięki pamięci wbudowanej w gryzonia możemy zachować trzy profile. No i te profile możemy sobie również tworzyć nowe, importować, eksportować w zależności od naszych potrzeb. W tym momencie cztery poziomy D P I maksymalnie i zmieniamy je przyciskiem ustawionym na środku gryzonia pomiędzy lewym i prawym przyciskiem myszy. A jeżeli nie chcemy, to oczywiście tylko jeden może zostać. W każdym razie bardzo ważną rzeczą jest to, że możemy tutaj niezależnie ustawić sobie oś X i Y, co jeżeli ktoś gra w cztery na trzy, będzie na pewno w stanie docenić taką możliwość. I mamy możliwość zaprogramowania przycisku Sniper, ale co ciekawe, przycisk Sniper domyślnie nie jest ustawiony. Musimy, jeżeli chcemy, wykorzystać jeden z przycisków służących zazwyczaj do nawigacji, co moim zdaniem jest mocno średnio. Dodatkowo częstotliwość raportowania i to ultra raportowanie, o którym mówiłem wcześniej, możemy ustawić w tym momencie dwa tysiące herców. Angle snapping, jego nie będziemy używali. Możemy sobie również skonfigurować naszą myszkę pod powierzchnię, po której będziemy jeździć. No i na samym końcu coś bardzo ważnego, co w zasadzie powinno być w każdej myszce, możliwość zaprogramowania lift off distance'u. Możemy oczywiście zmienić przypisanie klawiszy, co jest bardzo proste, to jest po prostu obrazkowe i makro. No, makrosów nie będziemy tworzyli, ale chcemy zaawansowanych, na przykład Sniper D P I Settings, przeciągam, bang. I już ustawienia snajpera mam na jednym z przycisków. Turbo proste programowanie, każdy w zasadzie powinien sobie z tym poradzić. No i na samym końcu możliwość sterowania podświetleniem, a podświetlenia mamy aż dwie strefy. Wokół scrolla i logotyp z tyłu. Chcemy, żeby to był Swifcik. W tym momencie każde D P I oczywiście może się odznaczać innym kolorkiem. Mamy tutaj cykl siedmiu kolorów, po których będzie przechodziła nasza dioda i zmieniała te podświetlenia raz za razem, więc efekt nie jest aż taki gładki, ale powiedzmy sobie szczerze, jak na myszkę za mniej niż dwieście złotych, prezentuje się naprawdę solidnie.
Xenon siedemset siedemdziesiąt już podłączony i na moim stole. I tak jak się spodziewałem, na wizualizacji mamy założoną i jedną, i drugą. I tak jak przewidywałem, drugi, szósty i dziewiąty klawisz po prostu będą miały tę samą funkcję. Nawet jeżeli zmienię teraz, mając podłączoną myszkę, to po prostu e, inne klawisze są teraz zabudowane plastikiem, nie mogę ich wcisnąć, więc mogą mieć jakąkolwiek funkcję i absolutnie jej nie wykorzystam. W każdym razie, przechodząc do samego softu, tak jak widzicie, jest on turbo prosty. Mamy sześć poziomów D P I, które możemy sobie zmieniać wyżej i niżej przy pomocy odpowiednich przycisków. Każdy jest również oznaczony kolorem, a kolor odpowiada kolorowi podświetlenia scrolla, ponieważ ten nie musi się zgrywać bezpośrednio z resztą podświetlenia. Od podstawowych przy-, pięciu przycisków, które już mamy zmapowane, oczywiście też je możemy podmienić z prostego wysuwanego menu, więc też konfiguracja absolutnie turbo, turbo, e, prosta. Przez dziewięć dodatkowych klawiszy również możemy dodać tutaj akcje, jakie tylko chcemy, plus prosty edytor makr, jeżeli korzystacie z takiego ustawienia. Przechodząc dalej w podświetlenie, no to efekt Prismo, czyli tego takiego ładnego właśnie rozbicia tęczowego przejścia, z którego najczęściej się korzysta, aż na przejście przez wszystkie inne zaprogramowane wcześniej efekty. Czułość myszki, jak i poprawę precyzji kursora też możemy ustawić tutaj software'owo. No i sama częstotliwość raportowania, tak jak mówiłem w przypadku Cougara, tam mamy dwa tysiące, tutaj tysiąc jest standardem, zwłaszcza jeżeli mówimy o myszkach przewodowych, ale możemy sobie to obniżyć nawet do stu dwudziestu pięciu herców. Nie widzę żadnych zalet z tego zastosowania, ale jeśli chcecie, to tak, można. M trzy od Asusa w momencie, w którym wylądowała na moim biurku, już sprawiła genialne wrażenie. Ze względu na to, że ten coating, z którego troszeczkę drwiłem, nie powiem, jest mega przyjemny w dotyku. Po prostu gładka mycha, dobrze leży, no i od razu też czuć, że jest to jeden z lżejszych gryzoniów, jakie dzisiaj mamy okazję testować. Wracając do softa, to jest Armoury Crate, każdy jeden klawisz jest tutaj w prosty sposób odwzorowany. Wybierając go, możemy przejść do programowania jego funkcji. Wybieramy sobie to, co chcemy, jak chcemy i ustawiamy funkcję, która ma się od razu tutaj, e, pokazać i która ma się zadziać. Performance myszki, czyli tutaj cztery, e, różne poziomy D P I, z których możemy korzystać i dwoma przyciskami umieszczonymi na grzbiecie gryzonia przełączamy się pomiędzy tymi poziomami. E, częstotliwość raportowania domyślnie ustawione pięćset, zalecam, żeby to zmienić na tysiąc herców. No i responsywność przycisków, e, po jakim czasie ten dwuklik tak zwany będzie rejestrowany. Chcemy tutaj mieć jak najszybciej, żeby to od razu działało. Podświetlenie możemy włączyć, wyłączyć, ustawić co dwadzieścia pięć procent jasność podświetlenia i spośród pięciu różnych efektów, w zasadzie czterech efektów i statycznego koloru wybierać nasze podświetlenie i podświetlany jest tylko logotyp T U F Gaming na grzbiecie gryzonia. No i jako ostatni na moim stole wylądował Sharkoon Skiller. Przechodząc do softu, siedem klawiszy, które możemy zmienić przypisanie i jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, wszystkie są wylistowane. Four-way scrolling, pamiętajmy o tym, możemy w lewo i w prawo scrollować. Jeżeli więcej pracujecie na dużych dokumentach, być może w Excelu, To jest naprawdę spoko rzecz. To jest naprawdę coś, co fajnie i warto mieć. No i w tym momencie wybieramy z wysuwanego menu, co chcemy, żeby dana akcja robiła. Macro Manager, w którym również w prosty sposób tworzymy makrosy i czułość osi względem siebie, czyli czy może X czy Y będzie bardziej, czy też mniej czułe. Idąc po prawej stronie mamy siedem różnych poziomów D P I, które oczywiście możemy również e, zmienić kolorek, ale wyłączyć, jeżeli nie chcemy z nich korzystać, na przykład ustawić sobie dwa albo trzy tryby, z których będziemy korzystali najczęściej. Mówiąc o podświetleniu, mamy tutaj do dyspozycji jasność naszego podświetlenia, e, pulsowanie. Zakładam, że to jest jak często będzie pulsowało i ewentualnie zmiana koloru i też tej prędkość zmiany koloru. Mamy co trzy sekundy zmianę koloru i już w tym momencie będzie w trybie kolorowego przejścia. Częstotliwość raportowania do tysiąca herców i tak też chcemy to podbić. Szybkość myszki, no tutaj nie będziemy nic zmieniali. Prędkość dwukliku, prędkość scrollowania i angle snapping, którego również chcemy mieć wyłączonego. Myszkę dodatkowo możemy zobaczyć od boku i tutaj wszystkie od, aż do dwunastu, czyli od M jeden do M pięć. Możemy również sobie z prostej listy wybrać Multimedia Command, na przykład Open Media Player. Hyc! I otwieramy dosłownie jednym ruchem. Więc działa to wszystko naprawdę bardzo spoko. Profile gamingowe również możemy sobie stworzyć według własnych, własnych zapotrzebowań, według tego, co będzie nam najbardziej potrzebne. No i do tego wszystkiego pamiętajcie o możliwości zmiany wagi. Jeżeli chodzi o pułap dwieście złotych, to tak, jesteście w stanie też sięgnąć po myszki od topowych, wiodących producentów i sprawić sobie coś naprawdę z górnej półki. Z drugiej strony czasami warto jest poeksperymentować, ponieważ jeżeli chodzi o specyfikację, to tym gryzoniom również absolutnie niczego nie można zarzucić. Myszka od Asusa. Trwałość przede wszystkim, ultralekkość. No, nie do końca byłem przekonany do tego, że można z niej korzystać przy moim rozmiarze dłoni tylko fingertipem albo claw gripem. Nie byłem w stanie nic więcej zrobić, po prostu mając zbyt dużą łapę, ale wciąż dała mi najwięcej radości, najwięcej satysfakcji z korzystania w trakcie. Więc jeżeli chodzi o tego gryzonia, to myślę, że jest to rozsądna propozycja. Idąc dalej, największym zdziwieniem, największą ciekawostką była propozycja od Sharkoona. Skiller totalnie mnie zaskoczył. Przede wszystkim <laughs> możliwością zmiany masy. Tak, te wysuwane ciężarki nigdy nie przestaną mnie bawić. Dodatkowo mega dobrym sensorem, ale na dłuższą metę ta wyspa, w której mieszczą się nasze ciężarki i forsowane przesunięcie, żeby tylko móc skorzystać ze wszystkich makrosów w wygodny sposób, powoduje, że tę myszkę trzymało mi się niewygodnie, więc tutaj niestety muszę powiedzieć o moim największym rozczarowaniu. Kolejne pozytywy zaś tyczą się myszki Genesisa. Podwójna zmiana nakładki, super sprawa, ale korzystałem tylko z tej z trzema i byłem turbo zadowolony. Pewny chwyt, duża myszka, ładne podświetlenie, rozsądny software, no i nie można w zasadzie nic zarzucić nawet sensorowi. Na samym końcu myszka, przez którą straciliśmy dość sporo nerwów, Cougar, który postanowił wejść na minus jeden procent update'a i się trochę wyłączyć. Bardzo solidne sprawiał pierwsze wrażenie, ale po przyjrzeniu się Plastikowy plastik. Mimo wszystko, wszystkie te cztery gryzonie wydają się być rozsądnymi propozycjami, jeżeli macie około dwieście złotych do wydania. A Wy na jaką myszkę postawilibyście w tym pułapie cenowym? I tak odstawiamy myszki wiodących producentów. Nie chcę zobaczyć myszek od Steela, Logitecha, Razera, Corsaira, nie. Chcę zobaczyć te nietypowe. Może ktoś z Was ma jakąś taką ukrytą myszkę firmy, której być może nikt nie zna, albo znają tylko nieliczni i stwierdzi, że tak, to jest warta polecenia. Tą powinniście się zainteresować. Czekam na Wasze komentarze. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia i cześć.